Witajcie widzowie! Odkąd ostatnio opowiedziałem wam o moim rybim przychówku, w obu akwariach zaszły pewne zmiany. Wykorzystam tę okazję do przypomnienia wam wcześniejszych losów moich bojowników, a w tym celu musimy wybrać się w podróż w przeszłość. Moja przygoda z hodowlą bojowników rozpoczęła się 12 kwietnia 2016 roku, kiedy na świat przyszło potomstwo El Macho i Pinkie Pinkerton. Z tej dzieciarni wyrosły piękne, różnokolorowe bojowniki, w tym Neon, Wicka, Milki i mniej szlachetnie nazwany Jełop. Natomiast o Megalodonie, który stał się paszczoidem, i szczegółach dorastania tego pokolenia opowiedziałem w pierwszym filmie poświęconym moim rybom akwariowym, który opublikowałem prawie 4 lata temu. Link zamieszczam w opisie. Po wmarciu dzieci El Macho i Pinkie podjęliśmy kolejną próbę wyhodowania bojowników. W tym celu poznaliśmy ze sobą niebieską i pełną energii Marlenkę oraz zombiaka, który był równie niebieski, lecz, jak jego imię sugeruje, mniej energiczny, zwłaszcza pod koniec życia. Zapamiętajcie sobie tę informację. 11 marca 2020 roku wykluły się dzieci tej niebieskiej pary, które nazwaliśmy pandemiakami, ze względu na czas przyjścia na świat. Rosły jak na drożdżach, już w wieku 4 miesięcy większość wybarwiła się na różne odcienie błękitu, a my nadaliśmy im imiona, częściowo zapożyczone od dzieci Pinkie i El Macho, np. Megalodon, Wice czy szczególnie urodziwy Modraszek. Na uwagę zasługują także Black, nazwany tak ze względu na ciemne ubarwienie, i Maklanki, charakterystyczny przez brak jednej płetwy brzusznej. Jako pokucz stał się ofiarą dokuczania ze strony rodzeństwa, dlatego musieliśmy przełowić go do osobnego akwarium, gdzie natychmiast nabrał kolorów i przybrał na masie. Pozostała dziesiątka bojowników dorastała w 120-litrowym zbiorniku w towarzystwie neonów czerwonych i zwinników złotych, z którymi dobrze się dogadywały. Modraszek wyrósł na lidera grupy, a z tego niebieskiego rodzeństwa kolorem wyróżniała się Syriuszka, czarna z domieszką szkarłatu. Tymczasem w odosobnieniu Maklanki wyrósł na pięknego bojownika i najbardziej upodobnił się do ojca, postrzępionego zombiaka, sympatycznego psychopaty, który dobrze opiekował się potomstwem. Tego starca pożegnaliśmy jesienią 2021 roku, a w podobnym czasie do osobnego akwarium trafił także Brachu, kolejny gorzej rozwinięty bojownik gnębiony przez rodzeństwo. Po śmierci Modraszka w dużym akwarium zostały tylko samice, które w większości się odmeldowały, dożywając sędziwego wieku. Wyjątkiem jest skryta samiczka, która do tej pory chowa się po kątach i wypływa tylko na karmienie. Oprócz niej w tym zbiorniku zostały wiekowe neony i zwinniki, a 2 lata temu dołączyły do nich dynamiczna para pielęgniczek kakadu, samiec Du i samiczka Kaka. Maklanki już jakiś czas temu odszedł do krainy wiecznych łowów, lecz nas najbardziej fascynował Brachu, którego na cześć ojca przemianowaliśmy na zombiaka, bo wdał się w niego nie tylko pod względem wyglądu, lecz także pod względem swojej długowieczności, żeby nie powiedzieć odwieczności. Z każdym miesiącem zalegania w swoim akwarium był coraz mniej aktywny i wyglądał, jakby wpadł w stan wegetacji, lecz długo nie odpowiadał na wezwania rodziców, braci i sióstr, którzy czekali na niego w krainie wiecznych łowów. Mimo że niewiele się ruszał, zombiak łapał pokarm i wierzę, że w głębi serca był zadowolony z życia w swojej samotni, choć nieraz przyprawiał mnie o zawał, kiedy sprawdzałem, czy żyje, a ten wykonywał szalony odwrót w głąb akwarium.
Jednak każda historia kiedyś się kończy i 20 stycznia bieżącego roku pożegnaliśmy naszego prawie czteroletniego rybiego przyjaciela. Żegnaj brachu, na zawsze pozostaniesz w naszej pamięci. Przenieśmy się teraz do dużego zbiornika, w którym cały czas bytują wspomniane neonki sztuk co najmniej 9, pojedyncze zwiniki złote, 3 prastare ciernioczki, ślimaki helenki, jeden ślimak rogaty i siostra zombiaka, ostatnia z rodzeństwa. Tydzień po odejściu zombiaka do tej ekipy dołączyły 3 młodsze ciernioczki i mam nadzieję, że dobrze się odnajdą w nowym środowisku. Liczyliśmy, że pielęgniczka Kaka coś nam powie w Wigilię, lecz symbolicznie zdechła wczesnym popołudniem 24 grudnia, pozostawiając Du samego. A co na to Du? Uznał, że mówi się trudno i płynie się dalej, a większość dni dalej spędza na eksploracji różnych zakątków akwarium i łapczywym zjadaniu pokarmu, który ode mnie dostaje. Cóż mogę powiedzieć oprócz smacznego? Cieszę się, że mimo upływu lat w moich akwariach <laughs> wciąż dzieje się na tyle dużo, że mogę im poświęcić całkiem obszerny materiał. Oczywiście moją główną pasją jest obserwacja dzikiej przyrody, lecz nie zapominajmy, że w warunkach domowych można odtworzyć środowisko naturalne, a obserwując hierarchię w grupie, wymiany pokoleń i relacje między gatunkami, czuję się trochę, jakbym obserwował dziką przyrodę. Mój mały, gloniasty świat. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia następnym razem.